Trudno sobie wyobrazić funkcjonowanie gospodarki rynkowej i relacji między ludźmi oraz między przedsiębiorcami, jeżeli nie będą przestrzegać etyki. Brak, a, znaczy może inaczej, nieetyczne zachowania prowadzą do utraty zaufania wzajemnego. O ile na przykład w krajach skandynawskich ponad osiemdziesiąt procent mieszkańców uważa, że inne osoby, wchodząc w relacje z nami, przestrzegają, biorą pod uwagę również nasz interes, o tyle w Polsce ten poziom zaufania jest cztery razy niższy. Oznacza to, że w naszej gospodarce mamy bardzo wysokie koszty transakcyjne, które utrudniają nam rozwój, które działają tak jak piasek wsypany w tryby maszyny, bo jeżeli nie mamy zaufania do ludzi, jeżeli uważamy, że starają się nas oszukać, nie biorą naszego interesu pod uwagę, to musimy budować cały szereg zabezpieczeń, a w pewnych sytuacjach w ogóle nie wchodzimy z ludźmi w relacje, czy nie dochodzi do transakcji. Efekt jest taki, że nie potrafimy tworzyć wspólnot, współpracować, nie prowadzimy do, nie wykorzystujemy efektu, który w ekonomii się nazywa efektem skali i specjalizacji. To znaczy, że gospodarka jest efektywna, jeżeli każdy z nas robi to, co robi najlepiej i wymieniamy się rezultatami naszej pracy. Jeżeli nie mamy zaufania do mechanika samochodowego, boimy się, że naprawiając nasz samochód wsadzi nam na przykład stare części, to albo musimy sami dokonać takiej naprawy, ale to zabierze nam kilka dni, a nie kilkadziesiąt minut. Albo na przykład będziemy stać nad mechanikiem i patrzeć, jak reperuje nasz samochód i to nam może zabrać kilka dni. Jeżeli nie mamy zaufania do lekarza, to chodzimy do pięciu różnych specjalistów, szukamy informacji w internecie, a potem możemy popełnić kardynalny błąd, bo zaczniemy sami się leczyć. Tak jest w każdej dziedzinie życia, w każdej dziedzinie gospodarki. W związku z tym powinniśmy być świadomi, że nieetyczne zachowania, które mogą przynieść indywidualnym osobom krótkoterminowe korzyści, dla nas wszystkich jako społeczeństwa są ogromnym obciążeniem i uniemożliwiają nam efektywne funkcjonowanie.
Nie da się bez samoograniczenia i poczucia odpowiedzialności, które przejawia się w dotrzymywaniu umów, w realizacji uzgodnień, bez takiego zaufania nie da się sprawnie funkcjonować, a gospodarka nie będzie się bez tego szybko rozwijać.